Pani Iwono, mam wrażenie, że polskie społeczeństwo jest podzielone na dwa obozy. Jedni boją się koronawirusa i apelują, żeby siedzieć w domu, a inni mówią, by nie siać paniki i żeby nie przesadzać. Zastanawiam się, do którego obozu pani należy.
Siedzę po środku, ponieważ siostra mojego męża mieszka w Rzymie, we Włoszech i mam naprawdę na bieżąco informacje od niej, które mnie przerażają. Był nawet jeden dzień, że miałam naprawdę, ja praktycznie cały dzień płakałam, tak jakby miał to być koniec świata, ale no tak czułam wszystkiego, już nie chcę powtarzać, co ona mi opowiadała, co tam się dzieje, bo wszyscy wiemy dokładnie, co tam się dzieje, ale ja ją miałam taką żywą, namacalną, że to wiem, że od niej z pierwszej ręki. Ale potem też łapałyśmy się na tym, że przestańmy panikować, bo to jakiś będzie obłęd. Więc myślę, że jestem gdzieś też pomiędzy, że no jestem osobą rozsądną i tak naprawdę zamierzam zostać w domu, nie wychodzić. Nie mam specjalnie może zakupów porobionych, chociaż też muszę się przyznać, że mojej mamie, seniorce, już zrobiłam zakupy, żeby nie wychodziła. Myślę, że będę na pewno, tak jak będą zalecenia, będę w domu. Nie będę bardzo wychodziła, chyba że będzie to jakiś naprawdę mus.
Chwilę przed Tańcem z Gwiazdami premier Morawiecki ogłosił, że galerie handlowe także będą zamknięte. To nie wiem, czy do pani już dotarło.
Nie dotarło, ale bardzo się cieszę. Ja myślę, że no może naprawdę ja bym zaapelowała, że bądźmy mądrzy. Jeżeli że na 2-3 tygodnie się zamkniemy, to może jest rzeczywiście szansa, żeby ten wirus się tak nie rozpowszechnił, tak nie rozlazł się po całej Polsce. Tylko że wiem, że dużo osób sobie z tego nie zdaje jednak jeszcze sprawy, więc no ja jestem raczej w grupie tej ostrożnej i na pewno w domu będę siedziała w tej chwili.
A podsumowując dzisiejszy odcinek wyjątkowy, na pewno wzruszający, czyj taniec zapadnie w pani pamięci na długo?
To też wyraziliśmy chyba dzisiaj ocenami Julia Wieniawa i Stefano, no zatańczyli po prostu przepięknie, połączyli poprawność tańca z tym czymś, czyli z emocjami, ale też bardzo ładnie się dzisiaj zaprezentowała Ania Karwan i Sylwester Wilk. To też jakby taka pierwsza nasza trójeczka na podium dzisiejszego wieczoru. No bardzo nam szkoda, bo rzeczywiście ta edycja zapowiadała się bardzo ciekawie, jeśli chodzi o poziom taneczny. No ale może jak będzie ten sam skład, to jesienią powtórzymy to.